Cześć, cześć! Mamy koniec września, no i ostatni dzień wyzwania Ogarnij WordPressowy Bajzel. W tym ostatnim materiale chciałabym Wam zwrócić uwagę na kwestie prawne na stronie internetowej, bo często wciąż ludzie o tym zapominają. Ja tutaj nie jestem prawnikiem, nie jestem specjalistką od kwestii prawnych, więc odeślę Was do Ilony Przetacznik, legalny biznes online kropka p l. Tam Ilona ma i gotowe wzory, które można wykorzystać na stronach, i właśnie dużo materiałów na blogu, można też do niej na sociale zajrzeć. Tam też mnóstwo informacji związanych właśnie tutaj z kwestiami prawnymi na stronach internetowych znajdziecie. Na co ja Wam zwrócę uwagę, to sprawdźcie, czy macie tutaj informacje o ciasteczkach na stronie, bo to każda strona de facto mieć powinna. I właśnie czy ta Wasza zgoda na ciasteczka ma taką opcję odhaczenia, na które ciasteczka się zgadzamy, na które nie. No i kolejna kwestia, czy macie właśnie na stronie politykę prywatności, politykę cookies, do której każdy może sobie zajrzeć, to warto dodać gdzieś tam na dole w stopce. No i jeżeli macie sklep, to tutaj regulamin sprzedaży, no to takie must have, które być powinno z kwestii prawnych. Jeżeli macie newslettera, no to regulamin newslettera, no i przy newsletterze powinna też być zgoda na przetwarzanie danych osobowych. Formularze kontaktowe, no też powinny mieć taką informację o przetwarzaniu danych osobowych, więc to też. A jeżeli macie jakieś opinie na stronie, no to też e, mamy tutaj znowu specjalny regulamin związany z opiniami, no i też coś takiego na stronie wtedy być powinno. Także to z mojej strony w kwestiach prawnych takie kilka punktów, na które warto zwrócić uwagę. Sprawdźcie, czy to wszystko macie na stronach. No i po więcej zapraszam właśnie do Ilony. Ona tam szczegółowo mówi o tym, co na tej stronie znaleźć się powinno, żeby właśnie była taka tutaj pod kątem legalności ok. Także to tyle z mojej strony w tym materiale i w tym wrześniowym wyzwaniu, ale będą kolejne, także koniecznie śledźcie profil. Po więcej zapraszam także na przystań specek kropka p l. Tam cały czas coś się dzieje, także zapraszam serdecznie. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć, cześć!